Dzień dobry, dzisiaj przygotujemy kolejny eksperyment. Będziemy do tego potrzebowali dużej butelki z wodą, niebieskiej farby, ewentualnie zakrętki, która potem nam się przyda, żeby wymieszać barwy, nożyczek oraz foliowy woreczek. Zaczynamy od naszego foliowego woreczka i szukamy, z którego miejsca jest, że tak powiem, zszyty. Jest u mnie z góry, więc zaczynam od dołu i nacinam woreczek. Wycinam paski. Następnie otwieramy nasz woreczek i próbujemy się dostać do środka. Wlewamy do środka troszeczkę wody i zawiązujemy. Ale zrozumiałam właśnie, że nalałam za dużo wody, dlatego będę musiała odrobinkę odlać. Musimy tutaj mieć tyle wody nalane, żeby potem się zmieściło to przez, przez naszą, naszą butelkę, do naszej butelki. Więc jeszcze raz zawiązujemy.
I wybierzemy naszą farbę, którą wkraplamy do naszej butelki, barwiąc ją. Żeby łatwiej rozprowadzić kolor, możemy zakręcić na chwilę korek i troszeczkę wymieszać. Po czym wrzucamy naszą przygotowaną ośmiornicę do środka. Niestety nadal jest za dużo wody, więc znowu muszę odlać. Związujemy jeszcze raz. Teraz powinno już być dobrze. I wrzucamy nasz woreczek do środka. I obserwujemy, jak nasza ośmiornica w środku się przemieszcza. Eksperyment jest gotowy.